Wtorkowy wieczór przyniósł prawdziwe trzęsienie ziemi na polskiej scenie politycznej, a jego epicentrum znalazło się w samym sercu koalicji Trzecia Droga. Media obiegła błyskawiczna informacja o rzekomym końcu Sojuszu Polskiego Stronnictwa Ludowego i Polski dwa tysiące pięćdziesiąt. Zanim kurz na dobre opadł, na doniesienia te zareagował lider Polski dwa tysiące pięćdziesiąt i marszałek Sejmu Szymon Hołownia, w zasadzie potwierdzając rozstanie. Chwilę później nastąpił jednak nieoczekiwany zwrot akcji. Czołowi politycy P S L zdementowali tę rewelację, tworząc kompletny chaos informacyjny i odsłaniając głębokie pęknięcia wewnątrz jednego z kluczowych filarów obecnego rządu. Cała burza rozpoczęła się od publikacji Gazety Wyborczej, która powołując się na swoje źródła poinformowała, że podczas wtorkowego posiedzenia Rady Naczelnej P S L zapadła decyzja o samodzielnym starcie ludowców w przyszłych wyborach parlamentarnych. Miało to oznaczać faktyczne zawieszenie projektu Trzeciej Drogi, który zjednoczył obie formacje w serii czterech ostatnich kampanii wyborczych. Jako główny powód takiej decyzji wskazywano słabnące notowanie koalicji, która w ostatnich sondażach balansowała w okolicach pięciu procent poparcia, czyli znacznie poniżej ośmioprocentowego progu wyborczego wymaganego dla koalicji. Dla ludowców partii z ugruntowaną pozycją samodzielny start i walka o przekroczenie pięcioprocentowego progu dla pojedynczej partii mogła się wydawać bezpieczniejszym rozwiązaniem niż ryzykowanie bycia pod progiem w sojuszu. Na te doniesienia niemal natychmiast z zaskakującą gotowością odpowiedział Szymon Hołownia. Na platformie X opublikował wpis, w którym wprost odniósł się do medialnych rewelacji. Decyzję Rady Naczelnej naszego koalicjanta P S L o faktycznym zakończeniu projektu Trzeciej Drogi przyjmujemy ze zrozumieniem i wdzięcznością, napisał marszałek Sejmu. Podkreślił, że umowa między partiami dotyczyła serii czterech wyborów, a wzajemne zobowiązania zostały dotrzymane w atmosferze lojalności i zaufania. Co więcej, Hołownia zapowiedział zwołanie Rady Krajowej swojego ugrupowania na dwudziestego ósmego czerwca i zadeklarował, że perspektywa samodzielnego startu w kolejnych wyborach daje nam dziś poczucie szerszej politycznej radości. Jego komunikat brzmiał jak oficjalne, polubowne pożegnanie się z politycznym partnerem. Gdy wydawało się, że wszystko jest już jasne, a polityczny rozwód stał się faktem, nastąpił zwrot o sto osiemdziesiąt stopni. Czołowi politycy P S L, w tym wicemarszałek Sejmu Piotr Zgorzelski, zaczęli publicznie dementować doniesienia o podjęciu uchwały w sprawie zakończenia koalicji. W rozmowach z mediami jasno stwierdzili, że taki formalny akt nie miał miejsca. Głos zabrał również rzecznik prasowy stronnictwa Miłosz Motyka, który przyznał, że na Radzie Naczelnej toczyła się dyskusja o tym, że formacja musi być gotowa do samodzielnego startu w wyborach, jednak unikał potwierdzenia, by zapadła ostateczna wiążąca decyzja. Ten komunikacyjny chaos obnażył głęboki kryzys wewnątrz Trzeciej Drogi. Nawet jeśli formalna uchwała o rozstaniu nie została przegłosowana, sama dyskusja na ten temat, przeciek do mediów i błyskawiczna, niemal entuzjastyczna reakcja Szymona Hołowni świadczą o tym, że dni tego sojuszu jako projektu wyborczego są już policzone. Wszystko wskazuje na to, że w P S L istnieje silna frakcja dążąca do separacji, która postanowiła poprzez social media postawić swojego koalicjanta i być może część własnego kierownictwa przed faktem dokonanym. Choć obie partie zapewniają o dalszej konstruktywnej współpracy w ramach rządu koalicji piętnastego października, to ich drogi w kontekście przyszłych wyborów najprawdopodobniej się rozejdą. Wtorkowy wieczór pokazał, że Trzecia Droga, nawet jeśli formalnie wciąż istnieje, jako idea wspólnego marszu straciła rację bytu.
Jeżeli ten materiał Ci się spodobał i chcesz być na bieżąco ze wszystkimi najnowszymi wiadomościami, pamiętaj o zostawieniu łapki w górę oraz subskrypcji na tym kanale. Dzięki.